Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. Dzisiaj natomiast zamiast autobusów to poruszymy bardzo interesujący temat tramwajów, a dokładniej na temat tego, dlaczego były one masowo likwidowane w naszym kraju. Omówimy sobie to, w jakich miastach kiedyś jeździły i z jakiego powodu już ich tam nie znajdziemy. Będzie bardzo ciekawie, tak więc koniecznie oglądaj ten film do samego końca. Odcinek powstał we współpracy z kanałem Janek Gada. Ciekawostki, historie, podróże. Ostatnio wrzucił on odcinek o najstarszym tramwaju w Krakowie, który wciąż wozi pasażerów. Link do wideo znajdziecie w rogu ekranu. Co ciekawe, Janek w swych filmach porusza również tematy krakowskich tramwajów wąskotorowych. Więc jeśli interesują Was tramwaje, możecie wbić do niego i zostawić mu subskrypcję. Pierwszą zlikwidowaną siecią tramwajową w mieście, której jest obecnie na terenie Polski, była dwukilometrowa sieć w Sopocie. Stało się to w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Zaledwie parę lat później, w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, zamknięto sieć tramwajów konnych w Białymstoku. Jednak największe zamknięcia dopiero miały nadejść w okresie po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W najgorszej sytuacji znalazły się miasta graniczne. W niemieckim Gorlitz tramwaje jeżdżą do dzisiaj, a po stronie polskiej w Zgorzelcu zostały zlikwidowane w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku po podzieleniu miasta, no i nigdy już się tam z powrotem nie pojawiły. Podobna sytuacja była w Słubicach, które również znalazły się w strefie podziału miasta na dwa oddzielne. Słubice były na początku z N R D, a później ze Zjednoczonymi Niemcami. We Frankfurcie nad Odrą po drugiej stronie rzeki tramwajem jeżdżą do dzisiaj. Po stronie polskiej zostały wycofane już w momencie wkroczenia Armii Radzieckiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W obu przypadkach jest jednak iskierka nadziei. W planach jest, w ramach współpracy transgranicznej polsko-niemieckiej, budowa nowych linii i powrót tramwajów do tych polskich miast. Jednak warto zauważyć, że napięta sytuacja między Polską i jej sąsiadami nie tylko doskwierała w P R L likwidacją linii tramwajowych. Przykładem są tramwaje w Cieszynie i czeskim Cieszynie. W żadnym z tych miast tramwajów już nie spotkamy. Istniały one tutaj zaledwie przez dziesięć lat, w okresie tysiąc dziewięćset jedenaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Powstały w związku z budową dworca kolei Koszycko-Bogumińskiej.
Trasa miała tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy metry długości. Była poprowadzona po jednym torze z mijankami na rynku i przy moście na Olzie. Tabor składa się z czterech wozów silnikowych firmy Ringover z Pragi. Gdy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku doszło do podziału miasta na część polską, czyli Cieszyn, i czechosłowacką, czyli czeski Cieszyn, tramwaj kursował bez zmian. Lecz wzmożone kontrole na moście granicznym uniemożliwiały płynną komunikację tego środka transportu. W końcu podjęto decyzję o jego likwidacji. Tramwaj tutaj też miał wrócić, ale po analizach zleconych przez obydwa miasta w dwa tysiące siedemnastym roku okazały się te plany nierentownymi. Za to na pamiątkę ustawiono dwie repliki zabytkowych tramwajów, a także podczas przebudowy ulicy Głębokiej w Deptak umieszczono w niej fragmenty szyn tramwajowych. Co ciekawe, punkty informacji turystycznej są w postaci słupków przystankowych. Wracając do okresu P R L i likwidacji sieci tramwajowej w Polsce, to nie sposób nie zwrócić uwagi na Dolny Śląsk. Na rynku w Jeleniej Górze możemy spotkać zabytkowy tramwaj, który jest pamiątką po dawnych czasach. Ciekawostką jest to, że na początku były to tramwaje gazowe, kursujące od kolejowego dworca głównego do Heringsdorfu. dwudziestego drugiego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku otwarto kolejną linię z Hauptbahnhof, czyli dworzec główny, do Hermsdorf, czyli obecnie Sobieszowa. Ostatni tramwaj gazowy zjechał do zajezdni siódmego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a dziewiątego lutego tysiąc dziewięćsetnego roku otwarto pierwszą linię elektryczną z zajezdni w Maliniku do dworca głównego. Ciekawostką jest również to, że tramwaj ten nie służył tylko mieszkańcom, ale i również kuracjuszom. W czarnych latach tramwajowych dla P R L, czyli latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, linie tramwajowe systematycznie były skracane. trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku zamknięto linię do Podgórzyna, a zaś dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku był ostatnim dniem kursowania tramwajów w ogóle w Jeleniej Górze. Ciekawostką jest to, że tego dnia przejazd był bezpłatny. Tramwaj na ulicach miasta pojawił się jeszcze pierwszego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku podczas pochodu, ale nie był to już regularny kurs. Jeśli mówimy już o latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku w Polsce Ludowej, to warto jest wspomnieć o innych miastach Dolnego Śląska, gdzie tramwaj zakończył swój żywot.
dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w M P K Legnica powołano brygadę do likwidacji infrastruktury tramwajowej. Infrastruktura sieciowa legnickich tramwajów została zdemontowana w okresie od czerwca do października tego właśnie roku, a tory w brukowanych ulicach były zalane po prostu asfaltem. Dwa lata wcześniej, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, zakończyły jazdę tramwaje w Wałbrzychu. Pierwszą linię otwarto w tym mieście w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku i była obsługiwana na początku przez dwadzieścia jeden wagonów motorowych i osiem doczepnych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku było to już trzydzieści sześć wagonów napędowych i piętnaście doczep. Po wojnie i przejęciu w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przedsiębiorstwa przez polskie władze, tramwaje nie były modernizowane, poza wprowadzeniem do ruchu nowych wagonów typu dwa N dwa oraz pięć N. trzydziestego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku z trasy Wałbrzych-Szczawno-Zdrój zjechał ostatni kurs tramwaju. Zastąpiły je trolejbusy i autobusy, a od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku po likwidacji linii trolejbusowych wyłącznie autobusy miejskie. Byliśmy już w województwie śląskim i wróćmy na chwilę do innego z większych miast tego regionu. Najdłużej ze wspomnianych wyżej sieci tramwajowych ostały się te w Bielsku Białej. Przez ponad siedemdziesiąt lat od końca dziewiętnastego wieku woziły pasażerów. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy jednak nie był dla nich łaskawy i również wtedy zjechały ostatnie tramwaje z torowisk. Obecnie można jeszcze ostatnie wagony znaleźć w mieście, ale miasto myśli również w przyszłości o odbudowie sieci tramwajowej. Skupmy się teraz na likwidacji tramwajów w okresie P R L. Co zadecydowało o tak drastycznych zmianach? Oczywiście względy ekonomiczne. Utrzymanie linii ze względu na wysokie ceny energii i bardzo duże koszty eksploatacji taboru było w opinii władz nieopłacalne, stwierdził doktor Kacper Pęcarski, odnosząc się do likwidacji tramwajów w Słupsku. W innych polskich miastach było podobnie. W dodatku odbudowująca się Polska po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku nie była w stanie zapewnić tak dużej ilości taboru. W większości miast na ziemiach zachodnich wykorzystywano tabor niemiecki, który pamiętał czasy jeszcze przed wojną. Oczywiście poza wymienionymi wyżej względami problem był inny. Awaryjność leciwego taboru, a także po prostu brak części zamiennych.
Między innymi powodem była zupełnie nowa sytuacja geopolityczna Europy, gdzie przedwojenne fabryki były w nowych rękach. W dodatku w dużej mierze po drugiej stronie żelaznej kurtyny. Wiadomo, że taka sytuacja, nawet jeśli by były części zamienne, wymagałoby od władz P R L zakupu w cenach dywizyjnych, które lepiej było poświęcić na inne cele. Trzeba było również brać poprawkę, że inwestowanie w ziemie zachodnie mogło być też zagrożone, bo bardzo długo panowała panika, czy nie wrócą one do Niemiec. Bardzo dobrze widać to po stanie taboru, który jeździł jeszcze w latach dziewięćdziesiątych w takich miastach jak chociażby Szczecin, ale też będący w lepszej sytuacji Wrocław czy Poznań. Tam można było znaleźć wysłużone wagony typu N, które były produkowane przez zakłady Konstal w Chorzowie, Stocznię Gdańską numer trzy i Sanocką Fabrykę Wagonów Sanowag w latach czterdzieści osiem pięćdziesiąt sześć. Co dopiero mówić o mniejszych miejscowościach, o których wspomnieliśmy wcześniej. Osobną sytuacją była zawierucha wojenna w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Dobrym przykładem jest tabor tramwajowy w Kostrzynie nad Odrą, który to po przejściu frontu po prostu przestał istnieć. Ocalał tylko jeden tramwaj numer pięć, który został później przewieziony do Gorzowa Wielkopolskiego. Warto też wspomnieć, że władza komunistyczna ze wszech miar chciała zastąpić cały ruch na torowiskach, nie tylko tramwajowy, ale też kolejowy, samochodami i autobusami. Co prawda, autostrady z prawdziwego zdarzenia pojawiły się w Polsce w masowej skali dopiero w ostatnich dekadach, już po upadku P R L. Ale to przecież w okresie komunizmu na polskich drogach zaczęły się pojawiać pojazdy polskiej produkcji. Zaczynając od syren przez maluchy aż po polonezy. W komunikacji zbiorowej zaczęły dominować ogórki, jelcze czy z czasem węgierskie ikarusy. W dodatku na świecie była po prostu taka moda, by przerzucać ruch na drogi. Zresztą na zachodzie wspierana przez lobby dużych koncernów motoryzacyjnych. Warto przyjrzeć się historii upadków tramwajów w Stanach Zjednoczonych czy na Wyspach Brytyjskich. Także nie możemy powiedzieć, że Polska była wyjątkowa pod tym względem. Powiew nadziei w dwudziestym pierwszym wieku na pewno wzbudził Olsztyn. Dzięki wykorzystaniu środków unijnych zbudowano tam całkowicie na nowo sieć tramwajową. A dodajmy, że tramwaje istniały w tym mieście od tysiąc dziewięćset siódmego roku. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym długość tras komunikacyjnych wynosiła czterdzieści trzy kilometry, w tym tramwajowych sześć kilometrów. Funkcjonowało łącznie osiem linii, z czego dwie tramwajowe.
Przewieziono nimi aż szesnaście milionów pasażerów. Po raz kolejny czarne lata sześćdziesiąte dwudziestego wieku dopadły tramwaje w tym mieście. Ten środek komunikacji zniknął z olsztyńskich ulic w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku za sprawą starania miasta z nowoczesnym taborem. Po zupełnie nowych torowiskach i to w innym układzie sieci, tramwaj wrócił do tego miasta w grudniu dwa tysiące piętnastego roku. A czy waszym zdaniem powinny być odbudowane wszystkie linie tramwajowe, które kiedyś istniały w polskich miastach? Dajcie koniecznie znać w komentarzu oraz wbijcie na kanał Janek Gada, aby poznać więcej interesujących historii na temat tramwajów w Polsce. A ja dziękuję za waszą uwagę, do usłyszenia i cześć!